Final Fantasy 1, Final Fantasy 2, Final Fantasy 3, Final Fantasy 4, 5, 6, Final Fantasy 7, 8, Final Fantasy 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, w tym Dissidia Final Fantasy, Dissidia Final Fantasy NT, Dissidia Final Fantasy Opera Omnia. Tyle powstało ogólnie gierek. O, jeszcze dodatkowo DC Final Fantasy Record Keeper, Final Fantasy 15 New Empire na telefony. Tyle powstało gierek dotyczących Final Fantasy, ale jedno jest pytanie, a może kilka. Przede wszystkim jedno główne. Co to jest Final Fantasy? Co to jest za gra? Z czym to się je? I ja, MariukoGames, na tym filmiku zamierzam wam o tym opowiedzieć, więc oglądajcie dalej.